Powiem kiedy.
Poziom wody się podniósł już. Karpiki widać pływają na płyciznę. I już tam sobie coś dzióbkami szukają. Jakichś robaczków, może coś się tam uchowało. Może się coś tam zalęgło, coś czują. Już zaraz skończymy dolewać wodę, bo już prawie pełne oczko. I sąsiada pies ciągle wyje, no. Zamknięty na balkonie całe życie, wiecie co? Już nieraz zgłaszane było, a i tak nic z tego. No i mój pomocnik uzupełnia braki kamieni.
Pod nadzorem. Chodź. O, no i już mamy jakiś kawałek rurki w oczku. <clears throat> No, już ładnie. Antoś, kuku. Tak, tak. Hejo. Oczko już oczyszczone z uschłej roślinności. Dno odkurzone. A zareklamujemy może odkurzacz. Najtańsza opcja TIP. W automacie sysa, drugą rurką wypuszcza, tam na końcu jest klapka zwrotna. No i jak na moje potrzeby to mi wystarczy. Trochę tutaj glonów zostało, ale nigdy się wszystkiego dokładnie nie wybierze. Najważniejsze, że boki i dno oczyszczone. Ryby już są aktywne, pobierają pokarm. Już Antoś je karmił. Właśnie dopuszczam ubytek wody. Uzupełniam ubytek wody, który powstał podczas czyszczenia. Gdzieniegdzie widać folię, ale folia latem jest zasłonięta tam przez rosnące papirusy i w ogóle przez roślinność. Także to by było na tyle. Przypominam, oczko 16 kubików. Pompa, wydajność ma chyba 15 tysięcy litrów. Filtr z trzech beczek, w sumie 750 litrów. Kto nie wie, jak wygląda ten filtr, zapraszam do obejrzenia wcześniejszych filmów. Jest tam wszystko ukazane. Woda wodociągowa prosto z sieci. I tak by się to prezentowało na dzień dzisiejszy. Już rośliny się budzą, już wzrastają, także od razu będą pobierać substancje z wody, będą walczyć z glonami. Pozdrawiamy Was serdecznie. Maciej i Antoś. <laughs> Na razie, trzymajcie się, hej.